Budujesz dom i myślisz, że strop to tylko pustaki i belki? Stop! Tutaj najłatwiej popełnić bardzo kosztowne błędy. Dziś pokażę Ci 15 konkretnych wpadek, które możesz popełnić przy jego wykonaniu oraz jak ich uniknąć. Napisz w komentarzu strop, a wyślę Ci konkretną checklistę. Złe oparcie belek stropowych. Przy stropie Teriva musisz pamiętać, że belka musi być oparta na ścianie nośnej lub na słupie i musi ona nachodzić na ścianę między 8 a 10 cm. Jeżeli tego oparcia nie będzie, będzie nam to groziło zsunięciem takiej belki. Drugim błędem jest błędne rozmieszczenie żeber rozdzielczych lub całkowity brak żeber rozdzielczych. Żebra rozdzielcze powinny być rozmieszczone co 2, co 2,5 metra. Żebra rozdzielcze powinny być dodatkowo zazbrojone. Kolejnym błędem, trzecim, jest brak podpór. Strop musi być oparty co 1,5 do 2 metrów. Musi się znajdować każda z podpór, aby w momencie, kiedy zaczyna wiązać, nie zaczął się uginać. Tutaj widzimy rozmieszczenie podpór. Nie są od siebie oddalone więcej niż 1,5 metra. Tak powinny być prawidłowo rozmieszczone podpory, które podtrzymują strop. Jeżeli one będą niewłaściwie zamontowane, strop w momencie, jak zacznie nam wiązać, zacznie się wyginać, więc tego efektu nie chcemy. Podpory muszą być często rozmieszczone, żeby właśnie tego momentu ugięcia uniknąć. Kolejnym błędem jest zły rozstaw belek. Belki powinny być rozstawione zgodnie z projektem, dlatego że to konstruktor decyduje i przelicza, gdzie takie belki powinny się znaleźć. Niewłaściwe umiejscowienie pustaków, niewłaściwe zawieszenie pustaków może powodować ich klawiszowanie. Kolejnym błędem jest nieprawidłowa długość belek. Belki zbyt krótkie lub zbyt długie. Tutaj mamy podparte belki i one są oparte na ścianach nośnych. W przypadku, gdyby taka belka była za krótka, nie miałaby ona możliwości podparcia na ścianie nośnej, co wiązałoby się z koniecznością ich wymiany. Czy może się zdarzyć taka sytuacja, że belki będą za krótkie? W momencie, kiedy wysyłałam zapytanie o ofertę, dostałam tanią ofertę z hurtowni, natomiast nie zauważyłam, że belki są 10 cm krótsze niż te, których potrzebowałam, o których pytanie zadałam hurtowni. Dopiero po przeanalizowaniu i porównaniu wszystkich ofert zwróciłam uwagę, dlaczego ta cena jest niższa. Więc okazało się wtedy, że gdybym zaakceptowała ofertę i przyjęła tą ofertę z hurtowni, dostałabym strop ze zbyt krótkimi belkami. Więc mimo mojego właściwego zapytania ofertowego, przygotowana oferta przez hurtownię była nieprawidłowa. Natomiast jeżeli my zaakceptujemy zamówienie, no mamy konflikt, ponieważ hurtownia przywiozła towar, który zaakceptowaliśmy, mimo małego faktu, że zapytanie ofertowe było inne. Więc bardzo, bardzo ważne, żeby zwrócić na to uwagę, że faktycznie w ofercie dostajemy produkt, o który pytaliśmy, ponieważ hurtownia może chcieć wycenić produkt, który będzie dla nas tańszy, a niekoniecznie będzie tym produktem, który my pożądamy. Jeśli chodzi o zbyt długie belki, czy taka sytuacja może się zdarzyć? Oczywiście, natomiast z takiego problemu łatwo wybrniemy, ponieważ taką belkę możemy przyciąć już tutaj na budowie. Kolejnym błędem może być brak mijanek w pustakach. Powinny się one nieco mijać, podobnie jak przy pustakach ścian nośnych. Kolejnym błędem jest zamówienie złej jakości betonu lub brak wibrowania tego betonu podczas wylewania. Beton może się okazać zbyt rzadki również lub zbyt gęsty, więc ważna jest odpowiednia konsystencja, aby później taki beton zawibrować, żeby mógł dostać się w każdy zakątek i nie było pęcherzyków, jak w dziurawym serze. To, co jest istotne, to powinniśmy zamówić beton dokładnie takiej klasy, jak opisał konstruktor w naszym projekcie. Bardzo często stosuje się beton klasy B25. Kolejnym błędem jest brak wieńców stropowych lub brak odpowiedniego zbrojenia tego wieńca. No i błąd, który mógł się pojawić na tej budowie, w momencie odbioru przez kierownika okazało się, że wieńce stropu nie są oparte na betonowych elementach, co oznacza, że wieniec leżał bezpośrednio na kształtkach wieńcowych. W momencie zalania betonu nie miałby on szans na to, żeby właściwie związać ze stalą. Dlatego ważne jest podparcie tego wieńca, żeby znajdował się on nieco w powietrzu w momencie, kiedy go zalewamy.
aby prawidłowo związał. Kolejnym błędem jest brak zakotwienia belek stropowych z wieńcem. Po oparciu belek na wieniec musimy te belki związać z koszem, który jest na wieńcu. Kolejny błąd dotyczy znowu podpór. Podpory powinny stać kilka tygodni, zanim je usuniemy. Tyle trwa czas wiązania betonu. Dopiero jak beton właściwie zwiąże, te podpory mogą zostać usunięte. Dlatego nie możemy tego zrobić zbyt szybko. Te podpory w tej chwili stoją tutaj już ponad tydzień, natomiast będą jeszcze stały ponad kolejny tydzień, aby właściwie strop mógł związać i abyśmy mogli przejść do kolejnych etapów prac. I abyśmy mogli w końcu zacząć obciążać ten strop kolejnymi materiałami. Czas wiązania betonu to jest 21 dni przy odpowiednich warunkach pogodowych. Jeżeli warunki pogodowe są nieodpowiednie, czas wiązania może być dłuższy. Dlatego warto to sprawdzić, w jakich warunkach ten beton nam na tej budowie zasychał. Myślę, że dla bezpieczeństwa nie zaszkodzi, aby ten strop i te podpory stały tutaj troszkę dłużej. W całym procesie budowlanym te kilka dni już nie robią tak dużej różnicy, a mamy pewność, że jakość wykonania tych prac będzie prawidłowa. Strop właściwie powinien być oddylatowany od ścian, od ścianek działowych, które będziemy też później stawiać. Więc warto je oddylatować, ponieważ te konstrukcje działają od siebie niezależnie i ten strop nie może oddziaływać na ściany działowe. Powinien być oddylatowany. Kolejną wpadką przy stropie jest niewłaściwe rozplanowanie instalacji. Musimy pamiętać, że instalacja powinna przechodzić przez pustak w stropie lub powinniśmy zostawić odpowiednie miejsce, odpowiedni szacht na to, aby później wyprowadzić tę rurę. Dlatego, że nie możemy w późniejszym etapie zniszczyć stropu w miejscu, gdzie mieliśmy zaplanowane podciągi lub inne elementy zbrojenia. Kolejnym błędem jest wykonanie stropu bez odpowiedniego projektu. Taki projekt jest wymagany nie tylko przepisami, ale również do tego, aby te prace wykonać prawidłowo, aby uniknąć zarysowań, przeciążeń stropu lub katastrofy budowlanej. Konstruktor musi wyliczyć obciążenia na tym stropie, względem jego rozpiętości. Kolejnym błędem jest betonowanie podczas niewłaściwych warunków atmosferycznych. Betoniarnie w tej chwili dodają różne odpowiednie mieszanki chemiczne do tego, abyśmy mogli taki strop zalać w warunkach niższej temperatury. Natomiast warto pamiętać, że im lepsza temperatura, tym później mniej wysiłku włożymy w pielęgnowanie takiego stropu. Najgorsza pogoda na betonowanie stropu to mrozy bądź intensywne opady lub bardzo wysoka temperatura. Spowoduje to zbyt szybkie wiązanie betonu. Taki strop musimy podlewać, jednak istnieje duże ryzyko spękania betonu. Mróz, deszcz, upał. Jest to ryzyko pęknięć oraz zmniejszenie wytrzymałości naszego stropu. I już ostatnią wpadką, jaka może się przydarzyć na budowie, jest to pęknięty pustak. Pustak nie pełni funkcji nośnej, natomiast uszkodzony może osłabić tą konstrukcję, a w dodatku stwarza realne zagrożenie dla wykonawcy takiego stropu, ponieważ przy wylewaniu tego stropu ten wykonawca musi się na tym stropie poruszać, aby na przykład go wibrować i dobrze rozprowadzić beton. W momencie, kiedy stanie nogą na taki pustak, może on wpaść na parter lub kondygnację niżej. Więc bardzo ważne jest, żeby takie uszkodzone pustaki odłożyć i najlepiej w ogóle ich nie używać. Jeżeli chcesz checklistę z 15 wpadkami, jakie można popełnić i chcesz je sprawdzić na swojej budowie, zostaw w komentarzu słowo strop, a ja Tobie wyślę taką listę. Subskrybuj, jeżeli nie chcesz przegapić kolejnych filmów dotyczących budowy. W poprzednim filmie opowiadałam więcej na temat stropu Teriva. Tutaj wrzucam Ci link. Dzięki i do zobaczenia.